Są to ciężarki, które dają możliwość dodatkowego wyróżnienia się podczas zawodów. Kiedy łowimy obok zawodników łowiących na typowy ołów, nie mamy takiej możliwości, stosując zwykłą bombkę, żeby zaproponować rybom coś wyjątkowego. W przypadku ciężarków DROP mamy otwór, który daje nam możliwość zastosowania niewielkiej ilości metod miksu lub 2 mm peletu. O, właśnie w taki sposób. I ten paproszek dodatkowo wabi ryby, a najważniejsze jest to, że możemy zastosować również bardzo mocny aromat, atraktor, którym nasączamy właśnie pelet albo metod mix. Kiedy nasączylibyśmy zwykły ołów takim aromatem, bardzo szybko obmyłby się w wodzie i stracił zapach. A tutaj mamy pewność, że na dłużej pozostaje to wszystko w jednym miejscu.